czterdzieści lat w życiu narodu to chwila. Tylko stare fotografie przypominają nam o tym, że coś się jednak zmieniło. A my nie jesteśmy już tacy sami, jak wtedy, gdy spadł na nas okrutny cios, zadany przez juntę Jaruzelskiego. Stan wojenny nie był tylko krótkim przystankiem w historii naszego życia. Był czymś, o czym nie zapomnimy nigdy, bo to, co się wówczas stało, jest w nas do dzisiaj. Po nas wyrosły już nowe pokolenia. Nasze dzieci pamiętają tylko o niedogodnościach tamtego okresu, a nasze wnuki, słysząc o stanie wojennym, najczęściej odnoszą się do niego jak do prehistorii. W podręcznikach historii zabrakło w minionym okresie właściwego potraktowania tamtych wydarzeń, a dzisiejsza młodzież bardziej wychowana jest przez internet niż przez rodziców i dziadków. Czy możemy się dziwić temu, że ich wiedza nie jest taka, jak być powinna? Straconego czasu nie da się do końca nadrobić, ale próbować należy. Co więcej, jest to nasz obowiązek. Dzisiaj wielu uważa, że komunizm w Polsce nie był czymś strasznym, a niektórzy próbują nawet twierdzić, że to, co wydarzyło się między rokiem tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym wcale nie było komunizmem. Z tego pewnie powodu wciąż wśród wielu Polaków pokutuje prze- przekonanie, że towarzysz Jaruzelski to żaden zbrodniarz, tylko ten, co chronił Polskę przed złem znacznie gorszym niż sam stan wojenny. Po czterdziestu latach, które dla naszego pokolenia minęły jak chwila, słyszę wciąż opinię, że groziła nam zagłada ze strony Wielkiego Brata i dlatego Wojciecha Jaruzelskiego wraz z całą ówczesną ekipą należy usprawiedliwić. Ten niezrozumiały osąd historii sprzed czterdziestu lat jest dla naszego pokolenia bardzo bolesny. Póki żyjemy, musimy, a nawet mamy obowiązek przekazywać prawdę o tamtym czasie. Mamy obowiązek mówić o tym, o czym niektórzy historycy i publicyści mówić nie chcą. My doskonale wiemy o tym, że komuna była systemem zbrodniczym. Wiemy i pamiętamy o tym, że pochłonęła w naszym kraju tysiące ofiar i skazała na śmierć wielu bohaterów i patriotów. Wiemy, że nigdy tak naprawdę nie rozliczyła się przestępstw, jakich dokonała przez cały czas swojego trwania.
Znamy osobiście ofiary stanu wojennego, takie jak chociażby świętej pamięci ksiądz Jerzy Popiełuszko, świętej pamięci ksiądz Stanisław Suchowolec, czy świętej pamięci Zbyszek Simoniuk. Naszego kapelana z parafii Dojlidy zamordował oprawca, którego do dziś nikt nie osądził, a zbrodnia na Zbyszku Simoniuku wciąż pozostaje bezkarna. Czy tak powinno być? Czy normalne, normalnie jest to, że masowe internowania w nocy trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku niektórzy traktują jak dość łagodny czas odosobnienia, a nie gwałt na wolnym narodzie? Czy aresztowania, kolegia, wyrzucanie z pracy, pacyfikacja kopalni i okrutne traktowanie manifestantów sprzeciwiających się rozprawie komunistów z Solidarnością to tylko krótkotrwały przerywnik w historii Polski? Czy walka z prawdą i z wolnym słowem, a przede wszystkim Solidarnością może zostać zapomniana? A ruina gospodarcza, niekończące się kolejki w sklepach i puste półki, to ma być tylko materiał na scenariusz kiepskiej P R L-owskiej komedii? To dramat naszego życia. Nie można zapomnieć o tym, na czym polegało naprawdę tamte zło. Gdy dzisiaj patrzymy na to, co opozycja nazywa współczesną dyktaturą i naruszeniem praw człowieka, ogarnia nas pusty śmiech i trwoga. Gdzie oni widzą dzisiaj dyktatora i co oni rozumieją przez naruszenie praw człowieka? Czy ktoś, kto przeżył stan wojenny, wyobraża sobie sytuację, gdzie manifestujący bezkarnie bluzga na tak zwanych stróżów, stróżów porządku? Na ich oczach maże sprayem po murach, wywraca barierki i spokojnie przez nikogo nie nękany wraca do domu? A w dodatku następnego dnia traktowany jest jak bohater w niektórych stacjach i rozgłośniach. Musimy po czterdziestu latach sprzeciwić się stanowczo takiej relatywizacji życia i pojęć. Musimy powrócić do korzeni Solidarności, za które gnębiła nas komuna. Musimy naprawdę uznać dewizę Bóg, honor, ojczyzna za najwyższą wartość, nawet gdybyśmy mieli ponieść takie koszty, jak w okresie stanu wojennego. Niepodległość nie jest dana raz na zawsze. My o nią walczyliśmy i przyczyniliśmy się do upadku komuny. Dziś totalitaryzm wschodni ponownie nam zagraża, a unijni urzędnicy bez jakiejkolwiek wyczucia próbują nas gnębić. W czterdziestą rocznicę wprowadzenia stanu wojennego nie możemy utracić czujności.
Postawy polityków i obywateli w dobie wielkich kryzysów politycznych, a takie obecnie przeżywamy, są bardzo istotne dla zachowania przez Polskę z trudem odzyskanej suwerenności. Przerażające jest to, że nasz kraj jest tak mocno podzielony. Co gorsze, w Polsce, ojczyźnie wolności, dochodzą do głosu również ci, którzy obcych, bardziej wpływowych i bogatych stawiają wyżej od tych, którzy bronią interesu narodowego. Zapanowała jakaś przewrotna moda na to, by postawy trwania przy polskiej racji stanu uważać za nienowoczesne i zaściankowe. Wyróżniają się w tym zwolennicy polityki liberalnej i skrajnie lewicowej, a wtórują im niektórzy celebryci oraz sprzedajne media plujące na legalne wybrane władze i służby mundurowe. Wojsko polskie, podobnie jak inne służby, zawsze cieszyły się poważaniem swoich rodaków, a ci, którzy z narażeniem własnego życia i zdrowia bronią naszych granic, mogli liczyć na szacunek współobywateli. Dziś, po czterdziestu latach od chwili wprowadzenia przez komunistów stanu wojennego w Polsce, granice państwa zostały zagrożone przez wrogów naszej ojczyzny, odwiecznych wrogów. Wrogi reżim wspierany przez jeszcze większy reżim używa jako broni przeciwko Polsce migrantów ze wschodu. Zamiast się jednoczyć, przeciwnicy legalnego polskiego rządu atakują tych, którym dzisiaj należy się największe wsparcie. Nie dajmy się zmanipulować. Pamiętajmy o tym, kto i jaka polityczna opcja stała za wprowadzeniem stanu wojennego czterdzieści lat temu. Walczyliśmy o Polskę i dlatego dziś wzywamy wszystkich Polaków, by bronili do końca własnej ojczyzny. Murem za polskim mundurem. Niech żyje wolna Polska!
Stan wojenny trwał przez całe lata osiemdziesiąte. To kłamstwo, że trwał niecałe sześćset dni. A generał Kiszczak rządził do dziewięćdziesiątego roku i pozwalał palić akta. My wymieniamy wszystkich tych, którzy zginęli i umarli przez całe lata osiemdziesiąte tutaj na naszym terenie.